Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist, TV Repair, Wypożycz Tesla Pstryk. I jesteśmy pod Janem Skawinie, znakiem tego kolejna wycieczka. Tym razem weekend z Teslą i tym razem kolejny raz Kłodzko, ale mamy zamiar pozwiedzać Góry Stołowe, Góry Sowie. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co nam tu Tesla wymyśliła? Wymyśliła nam, że będziemy na 19:27, mamy jechać 3 godziny 16 minut, 285 km, 22% mamy dowieźć. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, czy po drodze nie trzeba będzie gdzieś się zatrzymać, co zjeść. I my jak zawsze z AutoPay aplikacją na te bramki bez koreczka i powinno nam się zaraz otworzyć. 20 km za nami, 27 minut, 14,8 zużycie i startujemy. I kończymy przejazd A4, prawie 197 km, godzina 53, 19 kWh na 100 zużycie. Tak to wygląda. I aktualnie czas dojazdu nam się tutaj wymyślił na 19:15 i mamy dowieźć 20%.
Za 3.
Teraz bylemy się tu zmieścili w te bramki i będziemy wjeżdżać na drogę 46. 44% mamy jeszcze w akumulatorze. Ale myślę, że gdzieś się zatrzymamy, będziemy co jeść.
Teraz wjedź na rondo i zjedź pierwszy zjazdem.
No a my się nie posłuchamy, bo jedziemy coś zjeść. 19:12 byśmy byli u celu, ale zepsujemy ten czas, bo jedziemy do centrum Nysy. Tam znaleźliśmy sobie jakąś pizzerię. Jak będzie dobra, to Wam tu potem powiem, jaka to była konkretnie. Także zaraz tu zmieniam na nawigacji i ciśniemy na wprost.
Się po prawej.
Także musimy tu nadrobić jakieś 2 minutki, jakieś 1,5 kilometra od 46. Wjeżdżamy do Nysy i zaraz po prawej będzie pizzeria. Podsumowanie przejazdu A4. Cały czas starałem się jechać 140, wyprzedziło nas może z 5 aut. No a średnią to potem wyliczę i Wam dam znać. I za Żabką mamy ścianę paczkomatów. Wzdłuż ściany paczkomatów jedziemy na sam koniec. Wygląda na to, że będzie się dało tu zaparkować. No i wygląda na to, że jest jakaś pizza. Jak się najemy, to damy Wam znać. 18:27 parkujemy. Pizza całkiem w porządku, mogę z czystym sumieniem polecić. 19:41. Jedziemy dalej. Zostało nam 51 minut, 53 km.
Teraz wjedź na rondo i zjedź pierwszy zjazdem.
17% mamy dowieść. Także lecimy przez Nysę teraz. Jesteśmy u celu, już żeśmy się przywitali z gospodarzami. Auto już podłączone, dowieźliśmy 19%. Także się ładujemy, a cała trasa dzisiejsza to 280 prawie 9 km, 18,4 zużycie. No niestety tutaj auto przestawiłem o metr i mi się pokasowało, zanim mi się przypomniało, że trzeba nagrać. Także cały dzisiaj przejazd to niecałe 3 godzinki i niecałe 300 km. Google pokazywało 3,20, także 20 minut udało się nadrobić szybszą jazdą.
Jesteśmy na zakupach w pobliskim GS-ie. Przez noc nam się naładowało 52% ze zwykłego gniazdka z mocą 2 kW, 10 A ustawiłem. Jedziemy teraz na parking Orzeł, to jest pod Wielką Sową. Mamy tam jechać 51 minut i dowieźć mamy 38%. 43 km mamy do przejechania. Tutaj nasza całkowita statystyka, a tak to wygląda na mapie. Także jedziemy teraz na Kłodzko, a potem w kierunku Gór Sowich. Park Krajobrazowy Gór Sowich i tutaj mamy w miejscowości, to się nazywa Sokolec, podjechać na parking koło schroniska. Tak sobie tu wypatrzyłem wczoraj. No i stąd już idziemy na Wielką Sowę. To taki plan na teraz. Zaparkowane pod Wielką Sową. 43 km, 51 minut, 21 zużycie. Jesteśmy na 860 metrów nad poziom morza. 25 zł parking. Idziemy dalej. Znaczy się gdzieś tam. I ciśniemy, ciśniemy na Wielką Sowę. Na razie idziemy w dół. Już byliśmy na 900 metrów nad poziom morza, a teraz już jesteśmy na 890. 14 minut za nami, prawie kilometr. Także jeszcze nam została drugie tyle trasy, a przed nami jakieś schronisko w połowie, po kilometrze. Właśnie się tam już wyłania. No i jesteśmy. 40 minut właśnie minęło. 2,3 km. Jest latarnia morska, czyli wieża widokowa. Tak to się tu prezentuje. Niestety, niestety widoków nie ma, bo mamy dzisiaj mgiełkę. Wszystko fajnie, tylko nic nie widać. No dzisiaj, kurczę, pogoda nam zrobiła psikusa. A tu trochę historii wieży. Wieża z 1889 roku, taka była chyba drewniana, a od 1907 roku murowana. Tak to tutaj wyglądało. Także wieża z historią. A budowa no de facto jak latarni morskiej. Podobnie się podchodzi. Schodami dookoła. Im wyżej, tym chudsze. Jesteśmy z powrotem, prawie 2 godzinki, 5 km z posiłkami. Kasujemy zegarek i jedziemy dalej. Tym razem na Szczeliniec Wielki. No i wjeżdżamy do Park Narodowy Gór Stołowych. Jedziemy do miejscowości Karłów. Stamtąd jest na Szczeliniec Wielki najlepsze podejście. W sensie chyba najkrótsze. Parkingi jak patrzyłem, no to tam 20-30 zł, ale wypatrzyłem też ładowarkę, więc może na ładowarce się postawimy, jak się uda. Zobaczymy. I jesteśmy u celu. Szczeliniec Parking. Mamy tutaj statystykę. 53 minuty z Gór Sowich w Góry Stołowe jechaliśmy. 39 km za nami. A tu takie Noxo stoi. No to się podepniemy, zobaczymy, jak to działa.
No i ładowanie jak zawsze z aplikacji Elocity. Wpiąłem swój kabel, bo tu trzeba mieć swój kabelek. Wcisnąłem ładuj i zanim kamerka się odpaliła, to ładowanie się odpaliło. Tak to tu wygląda. Zobaczymy, jak to wygląda w samochodzie. Wygląda to w samochodzie tak, że mamy 11 kW mocy ładowania, a do pełna będziemy naładowani za 5 godzin. Tyle się będziemy ładować, co pójdziemy na Szczeliniec. Taki jest plan. Nie wiem, czy trzeba, ale wrzuciliśmy 10 zł i mamy na 2 godziny parkowanie. Jak ktoś wie, to niech da znać. No i tak to się tu podróżuje. Po schodach. Podobno jest ich 600. Podoba mi się tu w tych górach stołowych. I idziemy dalej. A za schroniskiem dalsza część ścieżki. Tak na tyłach. I tu gdzieś powinien być sam szczyt Szczelińca Wielkiego. Na szczęście góry ciekawe, no bo widoki dzisiaj niestety z gatunku mleko wszędzie. No ale robią tutaj te ostańce wrażenie. Ciekawe, bardzo ciekawe. Z tego co pamiętam, to ostatni raz po takich schodach to chyba na 3 korony wchodziłem. Także kiedyś zdobyć Szczeliniec Wielki to trzeba było umieć. A dzisiaj schodki i jesteśmy na szczycie. 919 metrów nad poziom morza. Stąd na pewno przepiękne widoki, ale dzisiaj musimy sobie je tylko wyobrazić, bo nic nie widać. No są tu labirynciki. No i kolejna garstka fajnej scenografii. No coś pięknego tutaj. Ten szlak na Szczeliniec, szlak jednokierunkowy. Ale w zasadzie to najlepsze to jest, jak się wejdzie za schronisko. To tu jest ten najfajniejszy odcinek. No jakby nie szlak, to można by się było tu zgubić. Bo się tutaj dość mocno kręci w prawo i w lewo.
I wyjeżdżamy powolutku z Kudowy Zdrój. Byliśmy w restauracji Cech Restauracja. No i powiem szczerze, że petarda. Najlepsza golonka, jaką chyba w życiu jadłem. Także polecam z czystym sumieniem, z całego serca. Jak ktoś tu będzie w Kudowie Zdrój, to musicie na taką goloneczkę się wybrać. A my już jedziemy pod Kłodzko do naszych apartamentów i będziemy już dzisiaj odpoczywać. Także koniec dnia drugiego. A tu jeszcze statystyka od podładowania ostatniego. Cały czas na minusie. A tu popatrzcie, jaki ciekawy wiadukt kolejowy nad drogą. Koniec dnia drugiego. Jesteśmy z powrotem pod naszymi apartamentami. I co tutaj? Dowieźliśmy 46%. Cech restauracja w Kudowej pierwsza klasa. A tu statystyka od tego miejsca w Kudowej. 47 km, 49 minut, 12,4 zużycie. A tu od Karłowa, czyli z parkingu pod Szczelińcem, 62 km, 9,2 zużycie. A tu cała nasza weekendowa wyprawa do Kotliny Kłodzkiej i po Kotlinie Kłodzkiej 435 km i 16,8 zużycie. Teraz jeszcze co trzeba zrobić? Trzeba sprawdzić, ile prądu potrzeba nam, żeby dojechać do domu. Tutaj słaby zasięg, więc pewnie chwilkę sobie poczekamy. I pokazuje nam co? Pokazuje nam, że trzeba się w Gliwicach podładować i żeby do Gliwic dojechać, trzeba by jechać 112 na godzinę. No ale że mamy tu zwykłe gniazdko, tam o, i wpięte nawet tam sprzęt do ładowania na platinecie, no to się trochę podciągniemy. I albo się podciągniemy tyle, że dojedziemy do Krakowa, albo tylko tyle, żeby dojechać na Supercharger. Niemniej jednak, jakbyśmy na 1% dojechali do Superchargera, to potem potrzebujemy, żeby od Gliwic do Krakowa dojechać 11 minut ładowania. I mamy 10% na przybyciu, a 10% na przybyciu to nawet za dużo, więc myślę, że 9 minut ładowania by wystarczyło. Pokazuje, że 112 na godzinę to byśmy 5% dowieźli, a tak bez oszczędzania 1%. Myślę, że 1% to trzeba by było faktycznie jechać tak dość delikatnie, bo między 112 a 140 nie jest tylko 4% w zużyciu. Tu akurat bym do końca Tesli w tym przypadku nie ufał. No niemniej jednak możemy już się nie ładować, do domu dotrzemy. No ale że mamy możliwość, mamy gniazdko, to czemuż by się nie podciągnąć trochę. Także ja już się tu idę podpinać. Prosta sprawa. Tutaj mamy nasz sprzęcik od firmy Platinet. Tu sobie schowałem wtyczkę, żeby nam nie polało po niej.
No i już. I to by było na tyle. Już się ładujemy. Czy zapamiętał nam, że w tej lokalizacji tylko 10 amperów? Zapamiętała Tesla. Także 2 kW mocy ładowania. Wczoraj doładowaliśmy 20 kilka kilowatogodzin przez noc. No dzisiaj pewnie podobnie. Tesla nam tu jeszcze pokazuje, jakie mamy napięcie w sieci. Więc tu napięcie dość skacze, natomiast nie ma to wpływu na ładowanie. Wczoraj jak patrzyłem, to tak się wahało od 200 do 215 V. I nawet tutaj, o, widać właśnie teraz skok napięcia był. Żarówki te zwykłe potrafią migać. Także jesteśmy gdzieś daleko pewnie od transformatora, ale Tesli to nie robi różnicy. Pokazuje nam 22%, 22 godziny do 100%, ale ustawimy 80%, bo na 80% to my nawet wrócimy do domu. Pokazuje, że za 13 godzin będziemy mieli 80%, mamy godzinę 18, czyli no powiedzmy 32 minus 24, koło 8 rano będzie tyle, żebyśmy dojechali do domu. Bez problemu. Ale w sumie my tam jeszcze jutro mamy coś pozwiedzać. Niech się ładuje do pełna. Będzie święty spokój. Znaczy ile się naładuje, tyle się naładuje. Rano się odepniemy. Nie będziemy się doktoryzować ani zastanawiać. Życie z elektrykiem jest proste, tylko nie można przedobrzać. Jest prąd, jest gniazdko, trzeba się ładować. Nie zastanawiać. Był parking z ładowarką pod górami stołowymi, no tośmy się wpięli. A co? Jaki to problem się wpiąć? Koszt tego ładowania nie był jakiś duży. Zaraz Wam tu jeszcze powiem, jak to tu wygląda po Velocity. Historia ładowań. Noxo, Park Narodowy Gór Stołowych. Pokazuje nam tutaj 105 minut, prawie 20 kWh za 43 zł. Tak to tu wyglądało. Także jak na razie doładowaliśmy pi razy drzwi ze 40 kWh. Startowaliśmy z domu ze 100, a teraz mamy 46%. Aplikację Velocity tu w Kotlinie Kłodzkiej warto mieć, bo jest tych stacji tutaj całkiem sporo. Teraz jak byliśmy na obiadku w restauracji Cech, też mogliśmy się podładować, 500 metrów dalej była ładowarka, ale nawet mi się nie chciało już tam te 500 metrów przejść, wiedząc, że mamy gniazdko w apartamencie, to co się tam będę spacerował, zwłaszcza że pogoda się zepsuła i nam tu trochę pada deszcz. No i co? Idziemy odpoczywać, idziemy spać. Dzisiaj dzień trzeci, taki ładny poranek, a przez noc nam się auto naładowało do 88% ze zwykłego gniazdka i z tym stanem startujemy. Mamy dowieźć 20% do celu, ale jeszcze pojedziemy jakieś pozwiedzać rzeczy po drodze. No zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. W sumie pobraliśmy przez dwie noce 63 kWh ze zwykłego gniazdka, które tutaj widzicie po lewej. Tak to wygląda, więc dzisiaj powrót.
Żegnamy się z miejscowością Jaszkowa. Jedziemy teraz do Kamieńca Ząbkowickiego, do Pałacu Marianny Orleańskiej. Taki plan. 25 minut tam mamy jechać. Pogoda dzisiaj troszkę się poprawiła, ale górą dalej jakieś chmury. No i zbliżamy się do Kamieńca Ząbkowickiego, a tam na górce no faktycznie są jakieś zabudowania pałacowe, zamkowe. No idziemy, szukamy. A tu taki wielki kościół. No robi wrażenie. I minutkę później idziemy tam w kierunku pałacu, a tu kolejny kościółek, taki całkiem spory. I wchodzimy na teren zespołu pałacowego, parkowego, pałacowo-parkowego. Otwarte od 7 do 21. Tam idziemy na górkę. Tym razem nie zdecydowaliśmy się na zwiedzanie, bo zwiedzanie tylko z przewodnikiem. Trzeba by było czekać teraz pół godziny, potem jeszcze półtorej godziny. A my dzisiaj mamy jeszcze kawał drogi do domu. Nasi znajomi też, także postanowiliśmy odpuścić tym razem. Zwiedzanie 40 zł, normalne 35 zł ulgowe. Robi wrażenie, jak tu się dookoła tego chodzi. Po parku można sobie pochodzić za darmo. Ale na dziedziniec już trzeba kupić bilety i poczekać na przewodnika. I ustawiona trasa do Skawiny. Takie piękne tu widoczki, piękne tereny. Pokazuje nam 15:18, 270 km i 20% mamy dowieźć. Startujemy teraz z Kamieńca z procentów 83. No fajnie się wypogodziło. A cała nasza wycieczka 462 km, 16,5. A tu statystyka na dojazd. I robimy sobie krótki przystanek po 62 km, 47 minut, 14,1 zużycie. A do Skawiny nam zostało troszkę ponad 2 godzinki. Za chwilę będziemy na A4. I wjechaliśmy na A4. I powolutku dojeżdżamy do Krakowa. 190 km za nami, godzina 30, 19,6 zużycie. Tak to tutaj wygląda. Dowieźmy jeszcze 14%, a do celu dowieziemy 13%. Także mniej więcej wszystko zgodnie z planem, poza tym, że udało nam się nadrobić. Udało nam się nadrobić całkiem fajnie, bo jesteśmy 20 minut szybciej niż mieliśmy być. Także tak to wygląda. Szybka jazda A4, mniej więcej 140. Nawet nie było dużo ruchu, to dużo nas nie blokowali. Także jak to zawsze mówię, w trójeczce Tesli trudno jest przebić 20 kWh. Jak tylko nie jest jakiś straszny ruch i nie jest jazda szarpana, to można lecieć i 140 i mamy tego zasięgu no z 350 km. Także nie jest źle. A jak zawsze na koniec dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć.